No witam, witam, siemanko. Robert Lewandowski kontuzjowany. Robert Lewandowski nie pojawi się na najbliższych meczach kadry o awans na Mistrzostwa Europy.
Co?
Tak, słuchajcie, to prawda. Robert Lewandowski we wczorajszym meczu z F C Porto został naprawdę w mojej opinii sfaulowany przynajmniej na żółtą kartkę. Niestety obrońca nie dostał nawet faulu na lewym. Lewy, słuchajcie, po jakichś pięciu sześciu minutach zszedł z boiska wyraźnie z grymasem bólu na twarzy. No i było widać, że coś jest nie tak. Kiedy jeszcze wczoraj po meczu mówili yy, lekarze F C Barcelony, że to tylko stłuczenie, okazało się, że Lewy ma skręconą lewą kostkę i jego przerwa potrwa nawet kilka tygodni, więc na pewno nie będzie Roberta na meczach reprezentacji, co w moim odczuciu oczywiście wiem, że już piszą ludzie, że to dobrze. Nie, to fatalnie, słuchajcie, bo Lewy znowu łapał formę, naprawdę, ostatnio w La Liga wyglądał znakomicie. Bramki, asysty, no i wszystko grało, super dogadywał się przecież z Felixem, e, który niedawno pojawił się w F C Barcelona, no i tam wszystko grało, no niestety. Kontuzja Lewego komplikuje na pewno bardzo poważnie e, nasze szanse na awans na Mistrzostwa Europy. I to jeszcze w tak ważnych meczach, które są przed nami. Co się wydarzy? Nie mam pojęcia, jeśli chodzi o reprezentację. Co wy myślicie? Czy to dobrze dla reprezentacji, że kapitan naszej kadry zostaje kontuzjowany? Brzmi to absurdalnie. Wiem, że brzmi to absurdalnie, ale jestem pewny, że znajdą się takie osoby, które uargumentują to w ten sposób, że to dobrze dla tej kadry, że zobaczymy, jak poradzi sobie bez naszego najlepszego napastnika, bez naszego najlepszego zawodnika,
To jest jakieś, kurwa, nieporozumienie.
który, uwaga, ma już ponad dziewięćdziesiąt bramek w Lidze Mistrzów i zbliża się naprawdę jako trzeci zawodnik w historii piłki nożnej do Cristiano Ronaldo i do Leo Messiego, by pobić ten rekord w Lidze Mistrzów. Byłaby to rzecz absolutnie niewiarygodna. No ja trzymam oczywiście kciuki za zdrowie Roberta, trzymam kciuki za Lewego, bo w mojej opinii no to jest nasz najważniejszy zawodnik. Jeśli ktoś mówi, że nie, no to nie rozumiem tego. Wracaj do zdrowia, Lewy, a my <laughs> mamy naprawdę olbrzymie wyzwanie przed reprezentacją Polski, przed Michałem Probierzem, ale chłopina się wkartolił.
A whisky przyjadę do domu i sobie pierdolę, bo chyba to zostało.
Zobaczymy, co z tego wyniknie, słuchajcie. Dajcie lajka, dajcie yy, subskrypcję, jeśli tego nie robicie. No i zapraszam was do dyskusji. Czy to dobrze, że Lewego nie będzie w kadrze dla naszej reprezentacji i co może się wydarzyć? Elo!